No Rest for the Wicked to w skrócie ambitny projekt, który ma na celu połączyć takie gry jak Diablo oraz Dark Souls w jeden produkt. Na potrzeby materiału zebrałem wszystko, co do tej pory wiemy o grze, więc zaczynamy. No Rest for the Wicked to opowieść o polityce i zarazie. Jest rok 841, król Harol nie żyje. Zaczynają się pojawiać pogłoski o powrocie wielkiej plagi zwanej jako zaraza. Jesteś Cerimem, członkiem drużyny sekty poświęconej zwalczaniu zarazy. Wezwany do zbadania tych pogłosek, wsiadasz na statek handlowy płynący do zaściankowej Isola Sacra. Podczas podróży grupa rebeliantów znana jako Zmartwychwstali przejmuje statek, pozostawiając go wrakiem, który zderza się ze skałami wyspy. Wyrzucony na brzeg Isola Sacra, budzisz się nagi i nieuzbrojony. Gdy odnajdujesz swoje położenie, zostajesz uwikłany w rozległą walkę polityczną i walkę o przetrwanie. Świat jest w 100% zbudowany ręcznie. Nic nie jest zgenerowane proceduralnie jak w Diablo 2 czy PoE. Na pewno jest to minus, ale twórcy tłumaczą, że dzięki temu, grając zamiast poruszać się po płaskim terenie generowanym losowo, dostaniemy w zamian gęsty, interaktywny, wertykalny świat. Na przykład jak coś wygląda na obiekt, na który można się wspiąć, to można to zrobić. Natomiast loot, który znajdziemy w świecie gry, już jest losowy, dzięki czemu mimo takiego samego układu mapy, każde podejście do gry ma być inne. Poruszać będziemy się za pomocą WASD i kontrolera. Twórcy zrezygnowali z standardowego point and clicka, dzięki czemu uzyskamy pełną kontrolę nad sterowaną przez nas postacią. Swoją drogą jestem fanem tego rozwiązania i cieszę się, że inne gry w tym gatunku idą tym samym tropem. Grafika w grze ani trochę nie poszła w kierunek realizmu. Celem twórców było stworzenie gry, która wygląda jak obraz, który ożył. Jak mówią twórcy, artyści spędzili lata na malowaniu i modelowaniu ręcznie tego całego świata. Trzeba przyznać, że wygląda to obłędnie jak nigdy nic wcześniej. Oczywiście w grze dostępny będzie cykl dnia i nocy i dynamiczna pogoda, co będzie wpływać na to, jak wygląda świat. Zresztą zobaczcie i ocencie sami. Jeżeli chodzi o walkę, to jak w Souls-like'ach, nawet zwykły szkielet może na początku sprawiać trudności. Musimy obserwować przeciwnika i wybrać odpowiedni moment do ataku, blokować i parować nadchodzące ciosy, czy ich unikać. W grze oczywiście będzie również system iframesów znany z Soulsów, czyli w skrócie podczas unikania w odpowiednim momencie nie możemy otrzymać obrażeń. W trakcie walki zdobywamy tak zwany fokus, który później wykorzystujemy do ataku runicznego, czyli również mechanizm dobrze znany fanom Soulsów. Z dostępnych materiałów widać, że walka jest bardzo responsywna i czuć ten impact uderzeń, jakie zadajemy. A jest to ważne, bo to nie jest typowy hack and slash, gdzie bijemy 1000 mobów na sekundę. Skoro jesteśmy już przy walce, to pora powiedzieć co nieco o bossach. Co prawda do tej pory widzieliśmy tylko jednego, ale jeżeli chodzi o design bossów, to wydaje mi się, że możemy być spokojni. To, jak wyglądają, jak się poruszają, jakie mają ataki, to wygląda praktycznie, jakby ktoś po prostu włączył dobre, stare Soulsy i dał kamerę z góry. Wydaje mi się, że to mówi samo za siebie. Poza tym takie przeniesienie skilla na gracza na pewno otworzy furtkę dla różnych speedrunów czy no-hit runów. Jest to świetny zabieg, który poprawi regrywalność gry oraz jej żywotność. Zanim przejdziemy do itemizacji, zobaczcie jeszcze tylko, jakie to jest Kurwa, płynne i czyste.
I'm gonna come. Oh.
Każda broń ma być unikalna, to znaczy, że żadne dwie nie będą takie same. Każda ma również swój unikalny moveset, a statystyki są losowe. Wyposażenie posiada 4 różne rzadkości. Białe, które według twórców nie będą śmieciowymi. Zapewniają oni, że będą one miały najlepszą kustomizację ze wszystkich. Niebieskie itemy natomiast zapewniać będą nam tylko pozytywne statystyki, gdyż fioletowe natomiast będą miały bardzo pozytywne, ale posiadają też negatywną. No i złote, które standardowo zapewniają unikatowe statystyki. Miejmy tylko nadzieję, że będą one na tyle ciekawe, żeby można było na podstawie jednego tworzyć cały build. Bo na razie na podstawie tego, co widzimy na screenie, niestety te statystyki dają tylko pasywne boosty do obrażeń, życia i specjalnych ataków. Jeżeli chodzi o pozostałe części naszego ekwipunku, to również jak bronie będą miały one różne losowe statystyki oraz będą zwiększać naszą wagę. Jeżeli nasza waga będzie niska, będziemy robić szybkie uniki. Jeżeli będziemy mieli średnią wagę, to nasza postać będzie rolować i one będą dużo wolniejsze niż unik oraz będą kosztować więcej energii. A jeżeli chodzi o wagę ciężką, to z tego, co wyczytałem na stronie twórców, mogą przeciwdziałać temu, uderzając wrogów barkiem. Oczywiście będziemy mogli zmieniać nasze itemy za pomocą craftingu, ale na ten moment za wiele o nim nie wiadomo. Grze nie będzie standardowo konkretnych klas postaci, jak na przykład mag czy barbarzyńca. Tworząc postać, wybieramy tylko jej wygląd. W trakcie gry nie zapominaj tylko o ćwiczeniu nóg. Wybór broni natomiast będzie decydować o tym, jak będziemy rozwijać postać. Czyli jeżeli wybierzemy sztylety, no to będziemy grali klasycznym rogalikiem, jak wybierzemy topór, to wojownikiem, a jak jakiś kijek, to pewnie archetypem maga. Wzrost poziomu postaci będzie nam dawać punkty statystyk do zdrowia, inteligencji, zręczności, siły i wytrzymałości. Siła, intelekt i zręczność będą bezpośrednio zwiększać siłę naszej broni. Podobno ma to pozwolić na tworzenie dowolnych zestawów umiejętności. Brzmi to ciekawie, mam nadzieję, że pozwoli to na tworzenie różnych hybryd. W trakcie naszej podróży natkniemy się również na miasto zwane Sacrament, stolicę i Sola Sacra. W trakcie naszej przygody mamy mieć wpływ na to, jak miasto będzie się rozwijać i możemy pomóc w jego odbudowie. Twórcy wspominają, że ich celem jest, aby Sakrament był interesujący i interaktywny najbardziej jak to możliwe. Nasze decyzje mają wpływać na to, jak zmienia się miasto, czyli na przykład jeżeli komuś pomożemy, to będzie sprzedawać lepszy ekwipunek i umożliwi nam upgrade'owanie obecnego. Będziemy mogli również kupić swoje własne mieszkanie, w którym będziemy mogli robić co chcemy. Od dodawania czysto kosmetycznych obiektów, ale przede wszystkim funkcjonalnych, które mają mieć jakieś zastosowanie gameplayowe. Oczywiście te rzeczy będziemy mogli budować z wcześniej uzbieranych materiałów, ponieważ będziemy mogli ścinać drzewa, wydobywać rudę i nie tylko. Całe szczęście, że tej gry nie tworzy Capcom.
Poznając życie, gra byłaby tak zaprogramowana, że po ścięciu 200 drzew więcej już by nie było. A co jak potrzebujesz więcej drewna? Zapraszamy do sklepiku. Ale już wracając do Wickeda, zapomniałem jeszcze o dwóch rzeczach. Przy ustawianiu różnych obiektów w naszym mieszkaniu nie robimy tego na żadnej siatce grida, dzięki czemu możemy je ustawiać dowolnie, jak tylko chcemy, pod każdym kątem i w każdym miejscu. Już widzę tutaj potencjał na jakieś konkursy dla najbardziej kreatywnych graczy. No i oczywiście w grze można również łowić ryby. To wszystko brzmi całkiem fajnie, ale mam nadzieję, że to będzie tylko dodatek i nie będzie wymuszone korzystanie z tych całych systemów, bo przecież nie po to gramy w action RPG. Dlatego teraz pora na endgame. W grze będziemy mieli system, który twórcy nazywają Alive. Działa on na takiej zasadzie, że świat ma się cały czas zmieniać. Za każdym razem odwiedzając region, w którym byliśmy już wcześniej, mamy mieć całkowicie inne doświadczenia, nowych przeciwników i nowy loot do zebrania. Brzmi to dobrze, ale w przeszłości już słyszeliśmy podobne rzeczy.
So you never feel like you're always doing the same thing. The pacing is always a little bit different.
A konkretnie o samym endgame niestety jeszcze za dużo nie wiemy. Ma być takie miejsce, które nazywa się Serum Crucible, gdzie mamy się zmierzyć z najmocniejszymi przeciwnikami w całym No Rest for the Wicked. Jeżeli chodzi o datę premiery, będzie ona miała miejsce na PC 18 kwietnia 2024 roku jako Early Access na platformie Steam. Na konsolach gra pojawi się dopiero po wyjściu z wczesnego dostępu. Na ten moment jeszcze nie wiemy, kiedy to nastąpi. Jak mówią deweloperzy, po latach ciężkiej pracy jesteśmy w punkcie, w którym potrzebujemy waszej pomocy, by ukształtować grę w taki sposób, żeby była najlepsza, jak to tylko możliwe. Osobiście trzymam za nich kciuki i mam nadzieję, że wykorzystają ten czas jak Larian z Baldur's Gate 3. Tym bardziej, że jest to studio z sukcesami, gdyż mają ze sobą bardzo dobrze przyjęte gry Ori and the Blind Forest i Ori the Will of the Wisps. Po premierze Early Accessu gra ma już zaplanowane najbliższe kilka update'ów. Pierwszy z nich ma wprowadzić do gry multiplayer, gdyż gra od początku była budowana z myślą o multiplayerze, który pozwoli nam grać z naszymi znajomymi lub przeciwko nim. Oczywiście najpierw trzeba mieć znajomych. Drugi duży update ma wprowadzić do gry nowe regiony, nowych przeciwników, nowe historie i dużo, dużo więcej. A ostatni, który na ten moment znamy, ma przynieść zmiany systemów oraz gameplayu. Oczywiście gra ma być rozwijana latami, więc to na pewno nie będzie koniec update'ów. Jeżeli chodzi o cenę, przez pierwsze 2 tygodnie, czyli do 2 maja, gra będzie przeceniona z $40 do 35, a z linkiem afiliacyjnym swoich ulubionych youtuberów czy streamerów $32, czyli przeliczając na złotówki około 130 zł. Warto jeszcze dodać, że w czasie wczesnego dostępu kupimy grę w obniżonej cenie, która następnie wzrośnie, gdy zostanie udostępniona wersja 1.0. Oczywiście, gdy zakupimy grę w czasie trwania Early Accessu, nie będzie wymagana żadna dopłata do wersji 1.0. To wszystko brzmi naprawdę dobrze, ale pamiętajcie, cokolwiek byście nie usłyszeli.
Powiem wprost.
Znowu to zrobili.
Nigdy nie preorderujcie. A jak chcecie zobaczyć kolejny powód, żeby tego nie robić, to sprawdźcie też ten materiał. Dajcie znać w komentarzu, czy kupujecie grę, czy czekacie do premiery po wyjściu z Early Accessu, a może gra was w ogóle nie interesuje. A jeżeli się jeszcze zastanawiacie, to zachęcam do subskrypcji, gdyż na tym kanale nie był to na pewno ostatni materiał o No Rest for the Wicked.